Czego nigdy nie rób z toksyczną osobą. Nie musisz usprawiedliwiać absurdalnych oskarżeń, które rzuca ci toksyk. Przerzuci na ciebie całe swoje złe zachowanie. Będzie cię oskarżać o rzeczy, których nie robisz, bo on to robi i będzie starał się kontrolować każdy twój ruch. Jeśli robisz coś, co mu się nie podoba, będzie próbować zmusić cię do usprawiedliwienia swoich działań. Ale ponieważ masz dobre intencje i jesteś uczciwą osobą, nie musisz niczego uzasadniać. Kiedy już uświadomisz sobie, że nie musisz się z niczego tłumaczyć, szarpać i usprawiedliwiać każdą rzecz, którą zrobisz lub powiesz, będziesz wolny. Mając to na uwadze, nie jesteś winna, winny popaprańcowi żadnych wyjaśnień. Toksyk ma wrażenie, że przez cały czas ma nad tobą kontrolę, czuje, że jesteś jego własnością nawet wtedy, gdy zrywasz, więc wymusi na tobie wyjaśnienia. Chociaż tak naprawdę nie ma prawa nawet o to pytać. Nie poddawaj się temu. Nie musisz nikomu niczego wyjaśniać tylko dlatego, że tego żąda. Nie musisz się bronić. Jeśli psychol mówi ci te wszystkie napastliwe, przykre rzeczy, nie musisz mu odpowiadać, a brak jakiejkolwiek odpowiedzi daje dużą swobodę. Nie musisz się bronić, gdy rozpoczyna swoją nieuniknioną kampanię oszczerstw, próbując nakłonić twoich przyjaciół, rodzinę i sieć kontaktów przeciwko tobie. Ludzie, którzy naprawdę się liczą, którzy naprawdę są wartościowi, będą doskonale wiedzieć, że to kłamstwa, a inni ludzie i tak będą myśleć, co im się podoba. Absolutnie nie można dzielić się prywatą z toksykiem. Wykorzystają twoje słabości przeciwko tobie. Wszystkie traumy z dzieciństwa, o których im opowiadałeś, wszystkie twoje nadzieje i marzenia użyją przeciwko tobie jako broni, próbując w przyszłości cię oszukać i złapać w pułapkę. Możesz temu zapobiec, gdy zaczynasz się z kimś spotykać, nie dzieląc się zbytnio swoim życiem osobistym i wszystkim, czego doświadczyłeś, doświadczyłaś. Kiedy już ustalisz, że jest to bezpieczna i zdrowa osoba, dostąpi ona zaszczytu poznania twojej historii i przeszłości.